Siemanko wszystkim, z tej strony Mati i dzisiaj chciałbym dla Was nagrać taki odcinek poświęcony zaawansowanym badaniom, ponieważ widziałem w komentarzach, że tam jakaś osoba prosiła o to, żeby troszkę więcej się na ten temat wypowiedzieć, więc dlaczego by nie. I też dla kolegi, który mnie się pytał w jakimś innym filmiku odnośnie co trzeba po takich oficerów dobieramy pod MB, pod obrażenia. No i grasz powyżej roku, no to moim zdaniem, jeżeli grasz powyżej roku i grasz na MBK, no to możesz sobie na spokojnie wziąć Bogini Wojny i Lucitę i wydaje mi się, że to będzie bardzo fajne combo pod obrażenia, bo w innym wypadku, no to już bym Ci wtedy doradzał tych oficerów płatnych, czyli tego Profesor Bull, tak, na przykład, no ale to nie ma sensu wydawać chyba na to kasy, no chyba że <clears throat> masz taką możliwość, no to ten oficer wydaje mi się, że jest mega OP, zresztą gdziekolwiek bym go nie zobaczył, w jakiejkolwiek jednostce, to zawsze robi kolosalną sieczkę. I słuchajcie, teraz przejdźmy troszeczkę sobie do tych naszych badań. Bo dlaczego chcę o nich w ogóle powiedzieć? Ponieważ zaawansowana walka, wojna współczesna i zaawansowana obrona miasta wymagają odznak z miast i zdobywamy je codziennie, wykonując nasze misje. Mamy coś takiego jak bojowe zaszczyty i tutaj wykonując sobie wszystko na spokojnie, czekajcie, gdzie to jest tutaj, dostajemy na samym końcu odznakę za wkład w miasto. Ja mam razy 2, ponieważ te nagrody się tam kombują, jeżeli odblokujemy odpowiednie badania. Dzienny limit, ile możemy uzyskać tych odznak za wkład w miasto, jeżeli wykonamy wszystkie misje, to jest 600. I dlatego też, jeżeli zaczynamy swoją przygodę z badaniami, należy zacząć zrobić na początku miejskie zaszczyty i dojść do samego końca, aby odblokować ten wyzwoliciela, aby móc wszystkie swoje nagrody dublować razy 2. Jeżeli to już zrobimy, odblokujemy sobie na maksa miejskie zaszczyty wojsko, no to przechodzimy do zaawansowanej walki. Po zaawansowanej walce, jak skończymy, przechodzimy do wojny współczesnej. Wydaje mi się, że później do zaawansowanej obrony miasta, chociaż tutaj zależy, jakim typem gracza jesteście. Słuchaj, w zaawansowanej walce za każde takie nasze badanie wymagamy tych odznak. I teraz ja w tym momencie zacząłem sobie robić czołgi, ponieważ stwierdziłem, że muszę jedno po prostu wykończyć na fulla, więc zaawansowany wykończyłem sobie czołgi na 100%. Jeżeli mamy maksa wszędzie, to nasza jednostka na polu bitwy będzie oznaczona takim specjalnym ognikiem. I jeżeli tutaj sobie wejdziemy na ten mój czołg, to on tutaj jak ma tą L-kę, cały to taki jest jakby figurka tego, to on cały płonie. W momencie, kiedy odblokujemy współczesne te badania, to tutaj taka będzie niebieska poświata i dzięki temu możecie na polu walki zobaczyć, jaki gracz ma badania, bo siła tych badań nie wchodzi bezpośrednio do mocy tej jednostki, więc czasami jest tak, że mamy jednostki dwie po 40 milionów, jedna się świeci na niebiesko, druga się świeci tylko na ten płomień i ta jednostka, która świeci na niebiesko, ma tak z 80-90% szans, że ona wygra tą walkę. Dlaczego? Ponieważ te badania dają bardzo, bardzo dużo. Tak na dobrą sprawę w wojnie współczesnej ja sobie dopiero zacząłem analizować czołgi. No i patrzcie, jaki tu mamy, no, Badania standardowo siła ognia w procencikach, szybkość szkolenia czołgów, obrażenia od przebicia czołgów i tutaj mamy też siłę ognia bazy, bo tutaj samo boostujemy i jednostki, i swoją bazę. I dochodząc do tych naszych tutaj dodatkowych umiejętności takich, jakbym to powiedział, nazwałbym to tak jakby, że taka każda nasza jednostka ma dodatkowego jakby oficera z jedną zdolnością, tak? Bo przykładowo, jeżeli wchodzimy sobie na lekki czołg, a nim będę teraz grał, to mam 40% szans na zdobycie 5% premii do siły ognia na 5 sekund i kumuluje się 3 razy, czyli mam 40% szansy na zdobycie tak naprawdę 15% premii do siły ognia na 5 sekund. To jest bardzo, bardzo dużo. Jest to jakby taka dodatkowa umiejętność oficera i dlatego na początku dążymy, aby pozdobywać te wszystkie umiejętności aż do samej końcowej, bo przeważnie te końcowe są bardzo, bardzo dobre i idziemy po najniższej linii oporu. To znaczy, jeżeli tutaj potrzebujemy do kolejnych badań umocnienia stanowiska na szósty poziom, no to ja sobie jadę tylko na szósty poziom, odblokowuję i idę sobie tak dalej. I tak sobie widzicie, tu są moje tylko minimalne wartości, jakie muszę zdobywać, aby odblokować tutaj te badania. I teraz słuchajcie, podczas kiedy ja zaczynałem przygodę z tą grą, była zaawansowana walka, później było długo, długo nic, potem weszły te dwa badania. Jeżeli mógłbym się cofnąć w czasie, to ja najprawdopodobniej nie poszedłbym tu w artylerię, bo ja widzicie, odblokowałem w artylerii i w samolotach te ostatnie badania. Ja bym jakby mógł to bym sobie to wszystko zresetował, czołgi bym zostawił, wymaksowałbym sobie w wojnie współczesnej, o ile by mi wystarczyło na to surowców i tych odznak tutaj na maksa wszystko i dopiero później przeszedłbym na kolejny poziom, czyli na artylerię lub na samoloty. Piechoty nie używam, więc się nie wypowiadam na ten moment, chociaż uważam, że jest to bardzo silna jednostka, która jest niedoceniana, ale już teraz chyba widzę, że coraz więcej graczy nią operuje, bo widzi w niej potencjał. I tak właśnie powinniśmy mniej więcej sobie robić te badania. Wydaje mi się, że wtedy będziecie jak najlepiej progresować na polu walki. I jeszcze jedna taka sprawa, skupcie się tylko i wyłącznie na jednych tych badaniach, ze względu na to, że najprawdopodobniej będziecie mogli tylko wymaksować jedną jednostkę. Ja w tym momencie mam wymaksowane na 9.2 na fulla LTK i mam w połowie 9.2 mój helikopter. I teraz tak, helikopter, light tank, medium, niszczyciel czołgów, czołg super ciężki, one korzystają z tych badań na czołgi. Więc jakby jedno moje badanie uzupełnia mi arsenał trzech moich jednostek, jaki mam w tym momencie, więc to jest bardzo dobrze. Jeżeli na przykład wy będziecie skupiać się na artylerii, to fajnie, żebyście wy mieli w swojej bazie trzy artylerie, czyli tak, nie wiem, dwie artylerie, jedną Katiuszę, może ewentualnie ATG i tak naprawdę jedno badanie będzie wam współgrało z trzema, czteroma jednostkami, jakimi się będziecie w ogóle zajmować. I też należy jakby dostosować te badania pod to, jaki macie typ grania, co bardziej lubicie. O tym będę opowiadał na kolejnych odcinkach. W przyszłych odcinkach będę starał się skupić na doborze odpowiednich oficerów do odpowiednich jednostki, taką zrobić sobie pseudometę, Będzie to raczej takie szybkie omówienie. W jednym odcinku postaram się jakby zawrzeć takie clue najważniejsze, czyli każdą jednostkę i do każdej jednostki danego oficera przypasujemy sobie, zrobimy sobie taką jakby wersję darmową, czyli darmowych oficerów i wersję płatną. I wydaje mi się, że to w jednym odcinku wszystko opowiemy, ponieważ jakbyście sobie cofnęli do moich poprzednich odcinków, no to tam jest jakby już zawarta ta wiedza merytoryczna, taka podstawowa i na podstawie tej wiedzy w tamtych odcinkach możecie na spokojnie tutaj sobie bazować na tym, bo tutaj się tak dużo naprawdę nie zmienia. Wychodzą tylko nowe generacje oficerów, zaczynając od generacji pierwszej to teraz bodajże jest generacja czwarta i będzie pewnie generacja piąta i szósta itp. itd., bo ta gra się musi rozwijać i musi przyciągać coraz nowszych graczy i tych, którzy grają do tej pory, muszą mieć jakiś cel w tej grze, coś progresować, wymieniać tych oficerów, żeby ta gra nie była nudna. I to chyba byłoby na tyle w tym odcinku. Kolejny odcinek może powstanie jeszcze w tym tygodniu, a jak nie, to w następnym. Jeżeli będziecie mieć jakieśkolwiek zapytania odnośnie tych, co chcecie na przykład na odcinek, piszcie w komentarzach, ja często czytam i czasami staram się po prostu wracać do tego, aby Wam coś lepiej wytłumaczyć. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!